Czuwajcie i bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie złodziej ma przyjść, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan odpowiedział: Któż jest owym rządcą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowi nad swoją służbą, żeby na czas wydzielał jej żywność? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan powróciwszy zastanie przy tej czynności. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli sługa ów powie sobie w duszy: mój Pan ociąga się z powrotem i zacznie bić sługi i służebnice, a przy tym jeść, pić i upijać się, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Każe go ćwiartować i z niewiernymi wyznaczy mu miejsce. Sługa, który zna wolę swego Pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie zna jego woli i uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele zlecono, tym więcej od niego żądać będą. Oto słowo Pańskie.
Całe nasze życie, kochani, to jak droga, jak życie tego sługi, którego Pan wybrał się w podróż, ale powróci. I biada temu słudze, który zapomniał, komu służy, który tak żyje, jakby Pan nigdy powrócić nie miał, który nagle poczuł się Panem swojego życia, gra sobie w swoim życiu tak, jakby nie miał żadnych zwierzchników i tak jak Ewangelia nam mówi, korzysta z życia pełnymi garściami, bije swoje sługi, upija się, obżera się i nie wypełnia tego, do czego został zobowiązany. Taki człowiek staje się bardzo żałosny i otrzymuje karę, kiedy Pan jego powróci. Co innego sługa wierny. Ten, który choć nie widzi Pana swojego majątku, jednak wie, że kiedyś będzie musiał zdać sprawę. Jaka jest różnica między tym pierwszym sługą, tym obibokiem, tym, który trwoni, który nic sobie nie robi z nakazów i zakazów, który zuchwale grzeszy, a tym drugim sługą? Otóż i jeden, i drugi ma Pana, który wybrał się w podróż. Ale ten pierwszy, ten obibok, ten, który sobie nic z tego nie robi, żyje tak, jakby nie miał Pana. Sam stawia się na miejscu tego Pana. Sam wmówił sobie, albo mu wmówiono, że jest najważniejszy. I tu, kochani, jest obraz życia wszystkich nas, którzy zapominamy czasami w naszym życiu, że wszystko, co jest, jest utracalne, że to wszystko przychodzi i odchodzi. Człowiek sobie to uświadamia czasami bardzo boleśnie, kiedy zaczyna tracić zdrowie, kiedy zaczynają się piętrzyć jakieś trudności, kiedy dotyka swoich własnych limitów, granic, możliwości. I nagle to wszystko, co sobie budował przez całe życie, wmawianie sobie, że ja, ja człowiek, wszystko mogę, to wszystko okazuje się być nic nie warte. No bo zobaczcie, kochani, cóż możemy uczynić? Możemy sobie wybudować piękne domy, nagromadzić majątków, narobić karier, tytułów narobić i nagromadzić różnych dóbr, które jednym posunięciem Pana Boga przepadają. Bo i tytuły są nic nie warte wobec wieczności. I te domy się rozwalają przez huragany, inne katastrofy nas dotykają.
To nie jest, moi drodzy, wezwanie do tego, żeby usiąść i nic nie robić. Bo i takie były interpretacje Słowa Bożego w historii Kościoła. W takim razie, jak to wszystko jest nic nie warte, no to usiądźmy i nic nie róbmy. Tu z kolei jest bardzo jasny znak w Ewangelii, że Pan takiej postawy też nie popiera, bo sługa dobry to ten, który się stara, który pracuje, który zna swoje obowiązki i zadania i taki otrzymuje pochwałę. A więc, moi drodzy, dzisiejszy patron, święty Jan Kanty, który choć był wielkim profesorem, naukowcem, nauczycielem, pozostał pokorny, pozostał miłosierny, pozostał nie tylko dobrym człowiekiem, ale też i wspaniałym naśladowcą Pana Jezusa. A więc to są przykłady dla nas, moi drodzy, aby w małych rzeczach być wiernym, w tych codziennych, w tych czasami tak mało zauważalnych i zauważanych przez naszych najbliższych. A jednak te małe rzeczy bardzo nas zbliżają do Pana Boga. Aby być sługą wiernym, to znaczy tym, który wie, że Pan powróci, który wie, że nie jest Panem swojego życia, że to wszystko, co jest dookoła, nie należy do Niego. Taka postawa życiowa, moi kochani, daje nam bardzo taki mądry, dobry, rozsądny stosunek do rzeczy. Bo posiadanie dobrego domu, pięknego domu, dobrego samochodu nie jest w gruncie rzeczy niczym złym. Bardzo pięknie mieszkać w ładnym domu i równie dobrze, jeżeli stać mnie na to, jeździć ładnym samochodem. Ale nie może się to stać sensem mojego życia, tym, dlaczego żyję. Ani dom, ani samochód, ani jakiekolwiek inne rzeczy materialne nie mogą przysłonić nam Pana Boga. I, moi drodzy, to nasze rozważanie dzisiejsze wraca do zdania, które już pewnie wiele razy słyszeliśmy z tej ambony. Jeśli Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko w naszym życiu jest na swoim miejscu. I ten dom, i ten samochód, i moje tytuły, i moja nauka, i moja kariera, i moje zadania, i wszystkie rzeczy, które są oczywiście, że ważne, ale nie najważniejsze.
Także prośmy Pana Boga o dobre rozeznanie, aby łaska Boża w nas królowała, a nigdy grzech. Aby Bóg był na pierwszym miejscu, a nigdy rzecz. Prośmy o to, abyśmy byli dobrymi sługami, którzy wiedzą, że ich Pan powróci.